Hej, tego nie spodziewałam się po tej roślinie, chociaż jest to bardzo miła niespodzianka. Więc tego jegomościa zakupiłam jakiś czas temu pod tą nazwą, którą tu widzicie na lewo, co nawet jest źle przeliterowana. Ale jak pojawiły się pąki, to patrzę, są dwa różnego rodzaju. Coś tutaj jest nie tak, więc pozostało mi czekać, aż pąki się w pełni rozwiną i ukażą się kwiaty, żeby móc określić faktycznie, jaki to jest Disocactus. Także widzicie tutaj ewolucję tych pąków, jak się rozwijały. I pierwszy z nich to w ogóle były cztery pąki, co na taką dużą roślinę może nie dużo, ale i tak jestem zadowolona. Więc to jest pierwszy z nich i okazało się, że to jest Disocactus nelsoni. Mam już małą sadzonkę, ale jest naprawdę bardzo mała w porównaniu do tego okazu, także nie wiem, kiedy mi zakwitnie. Wobec tego bardzo się ucieszyłam, że w końcu udało mi się zobaczyć na żywo tego kwiatka. Także jak widzicie, jest to przepiękny róż, płatki takie zakręcone do tyłu, wykręcone i otwierały się wieczorem, w nocy w sumie. Każdy kwiatek po kolei, czyli nie kwitły mi dwa w tym samym czasie. Nie pachnące i trwały może dwa, góra trzy dni, nie dłużej. A szkoda, no bo naprawdę cieszyły oko. Więc tu taka niespodzianka. Teraz to sobie już mazakiem napisałam, co to jest za roślinka przy, na, na tym pędzie, przy którym pojawiły się kwiatki. A, ja, a co z tym drugim pąkiem? To tak widzicie, jak śmiesznie wygląda, jak dalej się rozwijał. I faktycznie to jest ten Disocactus quetzalticus pod tą nazwą, którą kupiłam. Czyli się okazało, że ogrodnik włożył dwa różne disokaktusy w, je, w jedną doniczkę. Ku mojej radości. I ten dziwnie wyglądający, cudaczny kwiatek to już się tak do końca rozwinął. On tak właśnie wygląda, nic tam <laughs> więcej bardziej się nie rozwija, ale też ma swój urok. Dajcie mi znać w komentarzu, który Wam się bardziej podoba, chociaż myślę, że chyba większość powie, że Nelsoni.
I y, jak możecie, jeżeli nie jesteście subskrybentami, to zawsze zapraszam do subskrypcji mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, to wtedy Was YouTube poinformuje, kiedy jest nowe wideo dostępne. Do podzielenia się z innymi kaktusiarzami tym wideo, bo wszystkie te czynności powodują, że mój kanał jest bardziej rozpowszechniany. Także dziękuję Wam za obejrzenie. O, tu macie akurat porównanie e, tych <laughs> dwóch różowych kwiatków. Na razie, pozdrawiam. Pa!